Szanowni rodzice, kochane przedszkolaki, w ten trudny i wyjątkowy dla nas wszystkich czas pragniemy złożyć Wam życzenia radosnych świąt wielkanocnych, wypełnionych nadzieją budzącej się do życia wiosny i wiarą w sens życia, pogody w sercu i radości. Na stole samych pyszności. Niech czas wielkanocny spełni wszystkich marzenia, nawet te, co nie okażą się do spełnienia, a może jednak będą spełnione. Aby nie zabrakło Wam wzajemnej życzliwości, a symbol boskiego odrodzenia był i będzie dla nas celem do spełnienia. Wesołych świąt!
Są takie święta raz do roku, co budzą życie, budzą czas. Wszystko rozkwita w słońca blasku i wielka miłość rośnie w nas. Miłość do ludzi, do przyrody, w zielone każdy z wiosną gra. Już zima poszła spać za morza, a w naszych sercach radość trwa.
Kolorowe pisanki przez dzieci malowane, pierwsze badziewie wioski, Bartki z wiosną drze, białe z cukru baranki, jak zaczarowane, małe żółte kurczątka, zniknął cały już śnieg. W piecu rosną sekacze, baby wielkanocne i mazurek z lukrem, spójrzcie, tam pierwszy liść. Według starej recepty babcia barszcz ugotuje, przyjdzie cała rodzina, mamy święta już dziś.
Czas ciepłe kurtki w szafie schować i naftaliny ukryć świat. W szufladzie zaśnie czapka zimowa.